Już ten sklep wiem, pokazywałem niedawno. To jest sklep myśliwski. Najpiękniejszy sklep myśliwski, jaki w swoim życiu widziałem. Tutaj w tym sklepie można dosłownie kupić dokładnie, czego się naprawdę nie spodziewałby nawet człowiek. Tutaj wszystko jest do takich, którzy chodzą na polowania, a Kanada to jest jeden z nielicznych krajów na świecie, których polowania są dozwolone i są naprawdę ciekawe. Można porównać tylko z południową Afryką czy z Syberią Rosji. Tutaj są tereny niezaludnione, na północ cała jest otwarta, można polować jak tylko chce, dlatego te życie. Tutaj są naboje, można kupić naboje, łodzie są, co tylko człowiek dusza zapragnie, aby tylko mieć pieniądze. Wszystko jest tutaj dostępne. Takiego sklepu jeszcze jak żyję nie widziałem, żeby było tutaj aż tyle artykułów i takich, których nawet by się człowiek nie spodziewał, że to można kupić. To są niedźwiedzie normalnie, one kiedyś były żywe, to nazywa się grizzly, niedźwiedź brunatny. To jest oryginalna skóra z tego niedźwiedzia razem z tymi pazurami. To nie jest żadne sztuczny, to jest normalny. A ten jest niedźwiedź czarny, troszkę mniejszy, trochę delikatniejszy, ale też jest oryginalna, widzicie futro, oryginalne futro, także te pazury to są normalne, tak samo tutaj, zobaczcie jakie duże.
Teraz wam chcę pokazać, nie wiem właściwie, jak to się nazywa. To nie są grille, konkretnie to nie są domowe. To są takie piece specjalne, widzicie, one mają kominy. One są na polu, tutaj na polowanie, jak się robi na pikniku. I oni tutaj pieką może, ja myślę, że to surowe mięso, dzikie mięso, bo dlatego, że te kominy są normalnie w domu, by tego nie można było mieć, bo to jest dokładnie inna konstrukcja. Ale ja się na tyle nie znam na polowaniach, dlatego trudno mi tu coś na ten temat powiedzieć. Zaglądam do tych wszystkich, jak one wyglądają, ale nie mam zielonego pojęcia, co o tym powiedzieć. Także tu jest taki duży piec, tutaj można, ja myślę, że ma kiełbasę można nawet wędzić. Do wędzenia to raczej to wygląda jaka wędzarka. A tutaj według mnie one tu wszystkie są bardzo podobne. Tu też bardziej wygląda do pieca. Nie mam pojęcia. Nie jestem myśliwym. Myśliwy to wiedział, do czego to służy. A ja naprawdę zastanawiam się. Nie wiem, co z tym by było zrobić. Ale tu wszystkie mają kominy, także to musi się bardzo dym wychodzić z tego, że takie to jest. Są mniejsze i większe. Zależy, co komu potrzeba. Wszystko jest tutaj do kupienia. Co tylko się chce.
There were some famous artists, their stories I shall tell. First one's name
Teraz widzę, tu są generatory prądu. To jest wielkości 4 kW, 4, 5,7 kW, a ten na dole ma prawie 12 kW.
To a home.
Także tu są
Well, Rembrandt used to clean the better.
plecaki, widzicie, plecaki na każdą okazję. Ja tu też rok temu kupiłem plecak, jak jechałem do Ziemi Świętej i bardzo mi się przydał.
Painted the painted the poor, and painted even the dead. He dressed him up in funny clothes that reminded him of home.
Nigdy tego nie używałem, ale na stare lata nosiłem plecak i to było bardzo przydatne nawet.
Found himself a nice fat wife and treated her at home.
A tu są śpiwory do minus 40 stopni, tak jak tutaj widać. W tym śpiworze będzie ciepło, to są bardzo ocieplane śpiwory, różne, to są takie duże, kwadratowe, a za chwilę wam pokażę, tutaj są takie pojedyncze.
Well, Paul says Sam was not a nice man, that they all but he made a painting of a mountain and he painted it fairly well.
Pojedyncze, może głowa odkryta, także wszystko jest, co każdy chce.
Well, the one thing that they said of
Chciałbym tu objaśnić coraz więcej wam, do czego to służy, ale sam nie wiem dokładnie. Wiem tylko tyle, że to są gryle, które używa się na polu, w górach, znaczy w górach, na polowaniach. To nie są gryle domowe. Nie wiem, co się tutaj robi. Trudno mi tu na ten temat zabrać głos. Może ktoś z was wie, oglądających, bo ja wam tego nie mogę powiedzieć, nie znam się. Gryle domowe są kompletnie innej konstrukcji, troszkę są podobne, ale nie aż tyle. O 50% są różne, które się trzyma w domu. Ten jest bardziej podobny i domowy, ale widzicie, to jest wszystko na gaz. A zresztą u nas wszystkie gryle są na gaz, nie ma na drzewo, bo kto by się bawił tutaj, opalał drzewem, to nie ma takiej opcji. Tu jest nawet za 150 dolarów takie małe, ale nie mam pojęcia, nie zabieram głosu na ten temat. Tu jest takie różne paleniska. Tutaj można na ogrodzie to będzie palić, to są kamienie wulkaniczne, one się nagrzewają, są do czerwoności i tak jak węgiel. Ale jak to używać, nie wiem, sam nie wiem. Zresztą u syna na podwórzu, jak kupił dom, to takie coś było. To całkowicie podobne jak tutaj widzicie. Tu są następne urządzenia, tutaj to małe tutaj. Ja kiedyś kupiłem, to jest do frytków, ale kupiłem w sklepie i to leży już miesiącami. Nikt tego nie używa, bo lepiej kupić frytki gotowe. A tu są maszyny do krajenia mięsa, coś na slajsy, na plasterki, tak bym powiedział. Ale to są maszyny tutaj commercial, tu tak pisze. Commercial to znaczy, że do handlu Do krajania w sklepach, w masarniach. To nie są do domu te maszyny. Do domu są inne. Zresztą kto potrzebuje taki do krajania mięsa, a tutaj mieszalnik do mięsa jest właśnie. Tutaj taka mieszania mięsa. A tutaj maszynki do mielenia mięsa, też przemysłowe, bo dla domu, kto by chciał taką wielką maszynę do domu, to jest po prostu za dużo. Chyba że ktoś robi naprawdę dużo mięsa, dużo kiełbas, to taka maszynka jest potrzebna. Ja mam jeszcze z Polski, już ma ponad 20 lat, klasy Zelmer, robiona w Polsce i do tej pory bardzo dobrze się spisuje i kosztowała tylko kiedyś 70 dolarów w Polsce. To na polskie warunki nie była tania, ale do tej pory pracuje. W tej chwili Zelmer już nie jest polski, fabryka jest sprzedana do Chin. I to są nie polskie maszynki, już tylko chińskie. A tutaj do pakowania mięsa czy wędlin w komory bezpowietrzne, także wysysa powietrze, bardzo praktyczne. Mamy w domu. Tym razem nie będę tu nic wyjaśniał, bo rzeczywiście ja się na tym nie znam. Zobaczcie sobie sami i sami osądźcie.
87, we were tripping on down that open road. Not a worry between us as we made our way together. We were cruising any way the wind did blow. Back then, freedom wasn't just a dream. We were living simple and happy, well within our means. The road seemed endless, right beneath our feet. With a love in our hearts and a song shared by just you and me. But you know, sometimes roads
To są wielkie łodzie, tak jak widzicie, to nie są żadne kanapy, to jest w ogóle na łódce. Tak jak tutaj widzicie, to jest łódź. Na tę łódź tutaj, przynajmniej w Kanadzie, trzeba pracować około roku, żeby ją sobie kupić przy średnim zarobku.
Także tutaj to są ten motory do tych pomp. Tu jest jeden, to jest największy, jeden z większych tych motorów. 20. Za chwilę Wam pokażę ten największy. O, ten jest największy, kosztuje prawie 9000 dolarów, ale on jest ogromny. Nie będę tutaj czytał specyfikacji, bo nie zdążyłem tego zrobić, ale to jest na tą wielką łódź. Także to są spychacze do śniegu. Także różne ceny, różne można odśnieżać parkingi. Teraz, żeby nie robić następnego filmu, dołączam ten film, tutaj robiłem u siebie w domu, do tego filmu, także żebyście przy okazji zobaczyli, co ja robię. To jest nowa maszyna, kupiłem do espresso i tutaj przerabiam. Widzicie, to jest cała rączka bez żadnego uchwytu. Tu zrobiłem, na tej rączce jest uchwyt. Widzicie, tutaj ten taki pasek z stali nierdzewnej i tutaj ta część to ja dorobiłem. A dlaczego dorobiłem, za chwilę zobaczycie. Zaraz zdejmę. Tutaj robiłem takie, to jest z nowego, z tego oryginalnego. A za chwilę Wam pokażę głęboki, duży, tam się dużo więcej kawy mieści. W tym, o właśnie, tutaj z mojego starego espresso. Dobrze, że to wszystko pasuje, dlatego musiałem to przerobić po prostu, bo potrzebuję kawę, żeby była mocna, żeby miała konkretny smak. I zobaczcie teraz za chwilę, dlaczego zrobiłem ten uchwyt. Ten uchwyt zrobiłem, żeby to wysypuje się kofy, żeby ten pojemnik mój drugi, nieoryginalny tutaj, żeby on nie wypadł. Dlatego zrobiłem cały ten nowy uchwyt. Zobaczcie, nie różni się, wygląda tak, jakby był oryginalny.
What the hell you doing here? You gotta kick to keep from